Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym wydaniu naszego infraSTUDIO. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w pierwszym moim programie, to już było ponad rok temu, wystąpił Marcin Pszczółka. Wówczas pracował w norweskim Norconsult i wspólnie z kolegami rozpoczynał działalność ze swoim BIM Corner. Muszę powiedzieć, że od tego czasu wiele się u niego zmieniło. Ale myślę, że najlepiej będzie, jeśli powie nam o tym sam. Zapraszam. Cześć, Marcinie.
Cześć, Marku.
Zapraszam.
Dzięki za zaproszenie kolejne.
Miło mi bardzo. Marcinie, jak mówiłem, minął już rok od naszego pierwszego spotkania tu w infraSTUDIO. Za chwilę oczywiście przepytam cię w szczegółach, co się przez ten czas wydarzyło, ale najpierw powiedz nam, jak oceniasz ten swój pierwszy występ przed kamerą?
No nie ukrywam, był to mój pierwszy raz w studio, więc towarzyszyło mi trochę tremy.
A aż tak źle było?
Nie, wszystko było bardzo fajnie, fajny występ. Ogólnie jeżeli chodzi o to, że mogłem poznać, jak taki program jak ten jest zbudowany, to bardzo fajne doświadczenie, ale to też było, wiesz, nowe wyzwanie i nowa rola, ale tak jak mówiłem, dzięki za tą możliwość.
Ale wiesz, dla mnie to też był właściwie pierwszy raz. No, na pewno wiesz o tym, bo rozmawialiśmy. Mało tego, wiesz, ja dalej staram się wychodzić jakieś poza te swoje strefy komfortu. Dostrzegam to też w twoich poczynaniach i super, naprawdę gratuluję.
No wiesz, zawsze odkrywanie nowych obszarów to jakieś dodatkowe doświadczenie dla nas, z którego można wyciągnąć jakieś wnioski i czegoś nowego się nauczyć.
Rozmowa z tobą jest wciąż najczęściej oglądaną w infraSTUDIO. Ma prawie, no ile pamiętam, 2,5 tysiąca odsłon. I pewnie następni długo jej nie przebiją. Czy coś zmieniło się przez to w twojej karierze?
Przede wszystkim no, dziękuję, że mogłem wystąpić jako pierwszy. Z pewnością stąd też ta wysoka liczba, bo jak wiesz, nowe przedsięwzięcie zawsze wzbudza zainteresowanie. Jeżeli chodzi o mnie, to nie wpłynęło to jakoś szczególnie na moje życie, aczkolwiek dostrzegłem to, że moi znajomi wiedzą już, czym się zajmuję, więc to jest na pewno duży plus. Plus jest też taki, że będzie fajna pamiątka dla mnie i potomnych.
No właśnie, bo przecież niedawno zostałeś ojcem. Naprawdę cieszę się razem z tobą i gratuluję.
Dziękuję. Tak, to nowa rola w moim życiu.
Ojcostwo wiele zmienia w życiu mężczyzny, ale przecież to nie wszystkie zmiany, które nastąpiły w twoim przypadku.
Tak, no przewartościowałem przede wszystkim różne priorytety, no i teraz czas spędzam z rodziną po pracy, ale zmieniło też się w życiu zawodowym. Pracuję w firmie Trimble, czyli moja podróż w tej firmie trwa.
O ile pamiętam, to już pracowałeś wcześniej w Trimble, tak?
Tak, to prawda. Pracowałem 2 lata temu, później pracowałem w firmie Norconsult jako BIM koordynator, ale po pewnym czasie zrozumiałem, że jednak kręcą mnie nowe technologie i ta część technologiczna w BIM-ie, Dlatego wróciłem.
To czemu właściwie odszedłeś?
Za pierwszym razem odszedłem, bo faktycznie brakowało mi tej wiedzy BIM-owej praktycznej. Po czasie w firmie stwierdziłem, że jednak ten proces jest mi już znany, już nic mnie nie zaskoczy, a jednak chciałem cały czas pracować z nowymi technologiami, więc wróciłem i zdecydowałem się na pracę ponownie w Trimble.
No, praca w Trimble to właściwie praca na rynku globalnym już, prawda?
Tak, no właśnie teraz mam możliwość pracy na rynku globalnym, gdzie wcześniej nie miałem takiej możliwości, no i między innymi współpracuję z kolegami ze Stanów i z Australii, więc to jest też takie ciekawe, bo często trzeba znaleźć wspólną godzinę, kiedy można zorganizować spotkanie.
Właśnie. Praca w tak dużej amerykańskiej korporacji to na pewno jest spore wyzwanie. Wiem, że jesteś bardzo ambitny, ale czy możesz zdradzić jakieś pomysły na to, na tą swoją korporacyjną działalność? Myślisz, że jesteś w stanie im dać jakąś wartość dodaną?
Wydaje mi się, że to, czym ja się fascynuję, to bardzo fajnie się przekłada na to, co mogę zaoferować firmie, bo interesuję się automatyzacją, a jak wiesz, każdy proces najpierw trzeba wskazać, a następnie udokumentować, żeby można w ogóle mówić o automatyzacji. Więc jest wiele procesów, które trzeba najpierw znaleźć, opisać, zdokumentować, więc tym aktualnie się zajmuję, że ustalam mniej więcej, jakie mamy rozwiązania, gdzie możemy je zaimplementować i jak te procesy powinny wyglądać optymalniej.
No to prawda, że w swoim przypadku to wiesz, pomysłów to nigdy ci nie brakowało. To przecież i BIM Corner, o którym rozmawialiśmy rok temu, ale też własny vlog na YouTubie. Jak właściwie się to rozwija?
Tak, no udało mi się już do tej pory chyba opublikować około 40 odcinków. Wszystko zaczęło się w sumie przypadkowo, zacząłem nagrywać z dnia na dzień.
No co cię właściwie zainspirowało?
W momencie, gdy wyjechałem 5 lat temu do Norwegii, to założyłem grupę na Facebooku Inżynier za granicą, Inżynier w Norwegii. To była grupa dla inżynierów i nawet nie zdajesz sobie sprawy, jak dużo Polaków jest za granicą.
No, spodziewam się, wiesz, no, mam sporo takich kontaktów, ale...
No jest naprawdę sporo i coraz więcej pojawiało się pytań na grupach, jak wyjechać za granicę, w jaki sposób można to zrobić, jakie kraje są odpowiednie. No i od słowa do słowa ludzie zaczęli też mi zadawać pytania prywatnie, więc stąd taka tematyka, o której nagrywam, czyli w jaki sposób można pracować jako inżynier za granicą, a szczególnie w Norwegii.
No wiesz, ale jak oglądałem twoje programy, to właściwie to już teraz nie jest tylko Norwegia, prawda?
Tak, bo tak jak mówiłem, jest bardzo dużo inżynierów, którzy również chcą się podzielić swoimi historiami i bardzo fascynująca jest droga, jaką ludzie przebywali, żeby być tam, gdzie są. No i jest bardzo dużo inżynierów, z którymi teraz chciałbym również porozmawiać i już nagrałem kilka odcinków z inżynierami Polakami mieszkającymi w innych częściach świata.
Widziałem Wietnam nawet.
Marcinie, podobnie jak u Krzysztofa Wojsława, były też różne nagrody za projekty BIM. Możesz nam je tak króciutko zestawić?
Tak, no generalnie 2020 rok dla Norwegii i dla norweskich projektów był bardzo udany, bo zaczynając od Building Smart, który przyznał nagrodę za projekt szpitala w Tonsbergu, tam między innymi brał też udział nasz kolega Ignacy na wczesnym etapie. Wspomniany wcześniej projekt Krzysztofa Randselva Bru, to była tutaj Tekla i Trimble.
Opowiadał tam rzeczywiście Krzysztof w jednym z programów.
Tak, i nasz projekt, w którym ja brałem udział, znowu wygrał inną nagrodę, trzecią już można powiedzieć Excellence Awards Autodesk i to był projekt autostrady E39 między Kristiansand i Mandal na południu Norwegii. No i wiesz, to jest ogólnie projekt, który zakładał nowe rzeczy, to był BIM Level 3, VDC, automatyzacja. Nawet powiem Ci, że stworzyli własny software, żeby obsłużyć projekt, bo w wytycznych, które były w kontrakcie, żaden z nich, spółki tak zwanej, nie spełniał wymogów, więc musieli stworzyć nowy software.
No. Wiesz, na pewno żadne poważne nagrody, wiem o tym, <laughs> nie przychodzą same, zwłaszcza do tak ambitnych osób jak ty. Słyszałem, że dalej sporo pracujesz nad swoimi kompetencjami. Co teraz jest na tapecie?
No tak, no, rok bez szkolenia to rok stracony, więc jak wcześniej wspomniałem, bardzo lubię procesy, interesuję się nimi, więc kolejne studia w tym kierunku. Teraz studiuję metodykę VDC na Uniwersytecie w Stanforda i NTNU. Są studia po angielsku i po norwesku. No i można powiedzieć, że jednym z nielicznych plusów obecnej sytuacji pandemicznej jest to, że możemy faktycznie studiować wszędzie na całym świecie i lokalizacja już nie ma żadnego znaczenia, więc studia są również online i tak właśnie mi się udało studiować na Stanfordzie.
Mhm. No, też przeszedłem na ten tryb nauczania. Proponuję, abyśmy zrobili osobną rozmowę na temat VDC, na temat Stanford, może też na temat zdalnego nauczania, bo na pewno masz jakieś inne doświadczenia niż my. A z kolei ludzie na pewno z pewnością chcieliby się dowiedzieć czegoś więcej na ten temat. Jak powiedz, oceniasz nasze wydarzenia Inframost czy InfraBIM? Zmienię zupełnie temat.
Inframost i InfraBIM to oczywiście przedsięwzięcia, którym kibicuję i wierzę, że będą się cały czas rozwijały, tak jak się rozwija polski rynek. No można zauważyć, że dużym plusem jest to, że już angażuje wszystkich interesariuszy w projekcie, tak? Więc ty tak naprawdę możesz spotkać reprezentanta każdej branży. To jest super. Coraz więcej doświadczeń z zagranicy, coraz więcej fajnych praktyk z Polski, więc to cieszy.
No, na pewno, myślę, będą kolejne przykłady z Polski. Czyli co? Widzimy się podczas grudniowego InfraBIM, tak?
Naturalnie, jak się nic nie zmieni, to będę chciał nawet pojawić się osobiście.
Świetnie. Bardzo się cieszę. Marcinie, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za rozmowę. To już właściwie druga rozmowa w naszym infraSTUDIO. No i mam nadzieję, że nie ostatnia.
Mam nadzieję, że nie.
Pomysłów, słuchaj, masz tak wiele, że starczyłoby na całą serię programów.
Mam taką tylko jedną gorącą prośbę, żebyś zachęcił swoich kolegów z BIM Corner, żeby kiedyś do nas tutaj zawitali.
Porozmawiam z nimi osobiście i na pewno się zjawię.
Super, fajnie. Pozdrawiamy, wiesz, pozdrawiamy jeszcze Olę i Małą Hanię.
Pozdrawiam.
Państwu dziękuję już za uwagę i zapraszam na kolejne edycje naszego infraSTUDIO.